Witam i zapraszam do obejrzenia filmu z serii Zrozumieć elektronikę, filmu, który jest wprowadzeniem do kursu Fascynujące przemiany energii. Zgodnie z zapowiedzią oraz, jak widać na załączonym obrazku, będzie to film o oscyloskopach. W tym filmie chciałbym tylko przedstawić i uzasadnić, dlaczego oscyloskop jest najważniejszym przyrządem pomiarowym w pracowni elektronika. Przygotowałem sześć eksperymentów. Pierwszy eksperyment będzie dotyczył rozciągania czasu. Będziemy rozciągać czas w sposób magiczny. Ten film ma rozdzielczość cztery K. Jak ma ktoś dobre łącze, dobry monitor i dobry wzrok, to powie: o, kontaktron, przekaźnik kontaktronowy. Słusznie. Przekaźnik kontaktronowy, ale niezwyczajny, tylko magiczny. Zawarty w tym przekaźniku Merkuriusz, a nawet Merkuryjusz, pomoże nam rozciągać czas. Nie tysiąckrotnie, nie milionkrotnie, ale nawet miliard razy. Drugi eksperyment będzie dotyczył prędkości światła. Dotkniemy, no niemal dosłownie dotkniemy prędkości światła. Pomocą będzie taki mały generatorek z układem scalonym, który sprawdzałem przed filmem w jednym ze sklepów, dwa złote siedemdziesiąt siedem groszy brutto. Ten generatorek, trzypozycyjny przełącznik i rezystor o nominale pięćdziesiąt jeden ohmów pomogą nam dotknąć do prędkości światła. Ale najważniejszą częścią tego eksperymentu będą dwa kawałki kabla, półtorametrowe kawałki kabla pięćdziesięcioohmowego. Dotkniemy do czegoś, co jest tajemnicą dla większości, nieprzeniknioną tajemnicą dla większości elektroników. Dotkniemy do zjawisk falowych. Właściwie to już je tu widać. Przy okazji okaże się, co to jest te pięćdziesiąt ohmów. Bo przecież nie jeden z nas za pomocą omomierza próbował zmierzyć, gdzie to jest te pięćdziesiąt ohmów w tym kablu antenowym. Nie wychodziło. Oscyloskop pomoże nam to zobaczyć i zobaczymy, gdzie jest te pięćdziesiąt ohmów. Jednocześnie będzie to też taka zachęta i wprowadzenie do radiowej oślej łączki, na którą czeka wielu, nawet już od lat wielu moich czytelników. To drugi eksperyment będzie. W trzecim eksperymencie będziemy widzieć dźwięk. Będziemy obserwować na ekranie oscyloskopu dźwięk. Na razie to tylko tak, e, takie drobne próby.
Ktoś powie, taki wielki głośnik, dlaczego taki wielki? Odpowiadam, a dlaczego nie? Miałby być taki, a może taki? Wykorzystamy taki duży. Czwarty eksperyment będzie dotyczył mody. Zauważyliśmy, że w ostatnich latach jest moda na budowanie elektrowni. Z różnym skutkiem zresztą, jądrowych i nie tylko. Zbudujmy i my. A co, nie stać nas? Stać. I to nie jedną, proszę bardzo. Na tamtym oscyloskopie będziemy mogli zaobserwować, co się dzieje. Kiedy już zbudujemy elektrownię, możemy zbadać też sieć energetyczną. I wtedy pokażę Ci śmieci w sieci. Właściwie to już je widać tutaj, na tych dwóch oscyloskopach. I wreszcie w szóstym eksperymencie za pomocą oscyloskopu pokażę Ci, dlaczego ten zasilacz dziesięcioamperowy jest dużo gorszy od tego zasilacza pięcioamperowego. To co? Zaczynamy? Będziemy rozciągać czas. Ten generator wytwarza impulsy prostokątne o częstotliwości sto herców, czyli o okresie dziesięć milisekund. Tu ustawiłem rozciągnięcie czasu dwadzieścia milisekund na działkę, czyli jedna kratka, jedna działka w poziomie to jest dwadzieścia milisekund, czyli dwadzieścia tysięcznych części sekundy. I teraz mogę rozciągać ten przebieg. Proszę bardzo. Rozciągnąłem, teraz jedna działka to jest dziesięć milisekund, pięć milisekund, dwie milisekundy, jedna milisekunda. No tutaj już niewiele widać, ale ja dalej rozciągam, jeszcze rozciągam, jeszcze rozciągam, jeszcze, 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 jeszcze i jeszcze. Teraz mam tutaj skalę jedna mikrosekunda na działkę, czyli jedna kratka w poziomie to jest jedna mikrosekunda, jedna milionowa sekundy. Tu już tego przebiegu fioletowego nie widzimy. Odłączam generator, wyłączam ten kanał. Tu jest coś znacznie bardziej ciekawego.
Ta żółta kreska to jest króciutki impuls i spróbujmy ten impuls rozciągnąć. Na razie mamy jedna kratka, to jest jedna mikrosekunda, a ja to rozciągam jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. O, już tu widać, że to jest impuls rzeczywiście. Jeszcze bardziej rozciągam, jeszcze bardziej, jeszcze i, i to jest wszystko, co ten oscyloskop może zrobić. To jest znakomity oscyloskop o paśmie dwieście pięćdziesiąt megaherców, tak, dwieście pięćdziesiąt megaherców, czyli ćwierć gigaherca, i za jego pomocą możemy obejrzeć dokładnie impuls, który ma długość. Tu mamy rozciągnięcie dwie nanosekundy na działkę, dwie miliardowe części sekundy na działkę. Tu włączyłem pomiary, okazuje się, że ten impuls ma dziesięć nanosekund. dziesięć miliardowych części sekundy. I my możemy go dokładnie obejrzeć. Ograniczeniem jest ym, pasmo ym, i czas narastania. Te pasmo bardzo szerokie, dwieście pięćdziesiąt megaherców, to oznacza, że czas narastania jest jeden i cztery dziesiąte nanosekundy. I tutaj w pomiarach od, odczytamy, że rzeczywiście czasy narastania są około jeden i cztery dziesiąte nanosekundy. Ten, ten impuls, który tu obserwujemy, prawdopodobnie ma jeszcze bardziej strome zbocza, krótsze czasy narastania, a ten oscyloskop pozwala obejrzeć dokładnie impuls dziesięcionanosekundowy, a moglibyśmy wykryć dużo krótsze impulsy, nawet krótsze niż jedna nanosekunda, krótsze niż jedna miliardowa sekundy. A skąd ten króciutki impuls? To jest tylko generator taktujący, a właściwe impulsy króciutkie wytwarza ten przekaźnik i ten kawałek kabla. To jest tajemniczy przekaźnik z merkuriuszem, czyli z rtęcią. Kontaktron ze stykami zwilżanymi rtęcią. Musi e, pracować w pionie, inaczej nie będzie działał. I właśnie ten e, przekaźnik, który ma styki zwilżane rtęcią, pozwala wytworzyć króciutkie impulsy, dlatego że te styki nie drgają i te czasy przełączania są pioruńsko krótkie. I o długości impulsu decyduje długość kabla. Gdybym uciął ten kabel tutaj gdzieś bliżej, to ten impuls byłby dużo krótszy. Ja go uciąłem tak, żeby miał dziesięć nanosekund.
Ten oscyloskop, który ma pasmo dwieście pięćdziesiąt megaherców i czasy narastania jeden i cztery dziesiąte nanosekundy, pozwala dość dokładnie obejrzeć impuls dziesięcionanosekundowy, a potrafiłby wykryć impulsy krótsze niż jedna nanosekunda. Może kiedyś takie impulsy wytworzymy za pomocą jednego zwykłego tranzystora bipolarnego. I właśnie jeżeli byłyby to impulsy krótsze, to nie będziemy mogli ich tak dokładnie zaobserwować, ale wykryjemy, bo tu będzie wyraźnie widać, że coś tam jest. Rozciągnęliśmy czas do granic możliwości, potrafimy wykryć impulsy krótsze niż jedna nanosekunda, czyli krótsze niż jedna miliardowa część sekundy. A teraz rezystancja falowa kabla i prędkość światła. Tylko to nie jest pełne wyjaśnienie, to jest tylko króciutkie pokazanie, do czego może służyć dobry oscyloskop. Mamy tutaj prościutki generator. Interesuje nas dzielnik napięcia. W skład tego dzielnika napięcia wchodzi rezystor zamontowany tutaj na płytce, to jest rezystor pięćdziesięcioomowy i to jest górny rezystor dzielnika. Dolnym rezystorem tego dzielnika będzie to, co jest tutaj dołączone na końcu kabla. I to może być rozwarcie, czyli rezystancja ta dolna R X równa nieskończoność. To może być zwarcie, czyli rezystancja R X równa zero. I to może być rezystancja pięćdziesiąt ohmów, tu jest wlutowany rezystor, no ściślej biorąc pięćdziesiąt jeden ohmów. I teraz mamy dzielnik napięcia składający się z rezystora pięćdziesiąt ohmów zamontowanego na płytce i tego, co tu jest na końcu kabla. I wszystko się zgadza. Teraz mamy rozwarcie R X nieskończenie wielkie i proszę bardzo, oscyloskop pokazuje, co jest tutaj za tym rezystorem R G pięćdziesięcioohmowym. Są to pełne impulsy z generatora. Zgadza się. Teraz mamy zwarcie. R X równe zero. Impulsów nie ma, bo zostały stłumione przez rezystancję równą zero, czyli przez zwarcie. A teraz pięćdziesiąt ohmów. Proszę bardzo, stworzył się dzielnik napięcia, pięćdziesiąt ohmów na płytce. No powiedzmy, że pięćdziesiąt ohmów tutaj. Napięcie to jest równe połowie, impulsy są wielkości o połowę mniejszej niż te przy rozwarciu. Proszę bardzo. Teraz jest pięćdziesiąt ohmów, czyli możemy powiedzieć, że ta wysokość to jest pięćdziesiąt ohmów.
Teraz wracamy do rozwarcia i rozciągamy, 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 rozciągamy i zaczynamy tutaj widzieć coś bardzo dziwnego. Mianowicie przy rozwarciu tu jest wszystko dobrze, mamy te pełne impulsy yy, niestłumione. Przy zwarciu, proszę bardzo, mamy zwarcie. Przy pięćdziesięciu ohmach mamy tutaj te pięćdziesiąt ohmów. Ale tu się coś dziwnego dzieje, bo nie zmienia się nic na tym odcinku. Dlaczego? Ano dlatego, że o tym, co się tu dzieje, decyduje kabel. Trzymetrowy kabel i parametry tego kabla. I najkrócej mówiąc, to jest poziom, powiedzieliśmy, pięćdziesiąt ohmów. Jeszcze raz. To jest te pięćdziesiąt ohmów, a to jest nieskończenie wielkie. pięćdziesiąt ohmów. Jeżeli ja to rozciągnę, to się okazuje, że ten kabel, który odpowiada za ten fragment przebiegu, to jest właśnie kabel pięćdziesięcioomowy, bo ta wysokość jest taka, jak w przypadku dołączenia rezystora pięćdziesięcioohmowego. Jeżeli tu byśmy mieli kabel antenowy siedemdziesięciopięcioomowy, a tu rezystor pięćdziesięcioomowy, to wtedy ta linia byłaby na wyższej wysokości. Gdyby przypadkiem udało nam się kupić gdzieś kabel o y, rezystancji falowej niższej niż pięćdziesiąt ohmów, to tutaj mielibyśmy ten kawałek, ten fragment niżej. A tak widzimy, że to jest istotnie pięćdziesięcioomowy kabel. A jeżeli chodzi o prędkość światła? A jeżeli chodzi o prędkość światła, to jeszcze rozciągnijmy to i zobaczmy. Teraz rozciągnąłem ten kawałek, który odpowiada e, długości kabla. trzy metry kabla to jest, możemy powiedzieć, ten kawałek. W tym czasie energia, fala w kablu wędruje, porusza się z prędkością trochę mniejszą od prędkości światła. I teraz tu mam rozwarcie i kabel ma trzy metry. Skracam kabel o półtora metra i okazuje się, proszę bardzo, widzimy, co daje półtora metra. Różnica tutaj o te półtora metra to jest jakiś czas. Możemy ten czas bardzo łatwo na oscyloskopie zmierzyć i wiemy, że ten kabel ma półtora metra. Mając długość kabla i mając ten czas, możemy obliczyć prędkość propagacji fali elektromagnetycznej w tym kablu. No i w tym przypadku akurat nam wyjdzie, że prędkość propagacji wynosi mniej więcej dwie trzecie prędkości światła. Czyli rzeczywiście za pomocą dobrego oscyloskopu możemy no, dosłownie dotknąć się do prędkości światła. Za pomocą prawie każdego oscyloskopu można zobaczyć dźwięk. Głośnik nie tylko zamienia energię elektryczną na dźwięk, na drgania powietrza, ale może być przetwornikiem w drugą stronę. Może energię fal dźwiękowych zamieniać na energię elektryczną. Będziemy to badać w kursie Fascynujące przemiany energii, nie tylko na przykładzie głośnika, ale również elementów piezoelektrycznych. A teraz prościutki przykład. Czym jest tak naprawdę dźwięk? Jeżeli drgania powietrza, drgania ciśnienia, zmiany ciśnienia zamienimy na przebieg elektryczny, to możemy go obserwować na ekranie oscyloskopu. I jeżeli ja mówię, to jest to dźwięk w jakiś sposób przerywany. Lepiej to widać, jeżeli wydaje się jakiś ciągły dźwięk. A, U, I, E, A. Mam tutaj też mikrofon podłączony do drugiego kanału oscyloskopu. U, U. Za pomocą oscyloskopu możemy więc widzieć dźwięki. Aby nadążyć za panującą w naszym kraju modą na budowę elektrowni, mam dwie propozycje. Pierwsza to budowa może nie turbogeneratora, ale wkrętarkogeneratora, ale za to trójfazowego. Proszę bardzo, teraz wiadomo, do czego potrzebny jest oscyloskop czterokanałowy. Moja druga propozycja to już nie elektrownia, tylko cały system energetyczny. Proszę bardzo. Elektrownia prądu zmiennego, a właściwie przemiennego. Napięcie przemienne ma tę zaletę, że bardzo łatwo je podwyższyć za pomocą transformatora i właśnie wysokie napięcie jest przesyłane przez linię wysokiego napięcia. Wysokie napięcie, stosunkowo mały prąd, dlatego, żeby zmniejszyć straty, straty przesyłania. Potem to wysokie napięcie jest obniżane i doprowadzane do odbiorców i oni tam mają różne odbiorniki. U mnie to napięcie nie jest może takie strasznie wysokie, ale tak to działa. I wszystko to można kontrolować nie tylko multimetrami, ale także oscyloskopem. Pomiary w obwodach sieci energetycznej dostarczają bardzo cennych informacji, ale są skrajnie niebezpieczne. Osoby, które nie mają odpowiednich kwalifikacji i nie są przeszkolone, absolutnie nie powinny niczego mierzyć w obwodach sieci energetycznej. Jest to skrajnie niebezpieczne. Szczególnie wykorzystanie klasycznych oscyloskopów wiąże się z ogromnymi niebezpieczeństwami. Pół biedy, jeżeli przez pewne błędy i przeoczenia i nieznajomość pewnych faktów nastąpi zwarcie. To jest bardzo łatwo doprowadzić do tego, że przy pomiarach sieci następuje zwarcie, jak to się kolokwialnie mówi, lecą wszystkie bezpieczniki w domu i jeszcze być może w skrzynce energetycznej i musi przyjechać pogotowie energetyczne, żeby tę skrzynkę rozplombować i tam bezpieczniki albo wymienić, albo włączyć. To jest pół biedy, bo jeszcze gorzej, jak przy korzystaniu z takich ym, oscyloskopów ktoś popełni błąd i to zupełnie nieświadomie, nie rozumiejąc, dlaczego tak jest, i nagle się okaże, że na gniazdach, na masie, na masie oscyloskopu wystąpi pełne napięcie sieci. A przecież tam go nie powinno być. I mnóstwo osób jest, nawet elektroników doświadczonych, zdziwionych. Jakim cudem? Jak to się mówi, faza na masie? Skąd ta faza na masie? A okazuje się, że to jest skorpion, który tylko czyha, żeby zabić. I bardzo łatwo o taki błąd. Bardzo łatwo. Będziemy to omawiać w oddzielnym filmie. Ja zachowując środki bezpieczeństwa, stosując takie oscyloskopy, na marginesie, takie oscyloskopy bardzo łatwo zepsuć za pomocą napięcia z sieci. One nie są odporne. Ja zachowując środki bezpieczeństwa, mierzę napięcie i mierzę prąd pobierany z sieci przez ten zasilacz, który tutaj nam zasila tę spiralę grzejną. I co się okazuje? Napięcie powinno być sinusoidalne i kiedyś dawno to tak było, ale teraz już nie jest. To napięcie jest odkształcone. Ono ma spłaszczone wierzchołki. Dlaczego wierzchołki są spłaszczone? Ano, ten oscyloskop pokazuje przebieg prądu pobieranego z sieci i w sumie wyjaśnia, dlaczego tak jest, ale to jest temat na oddzielny film. W każdym razie Pomiary oscyloskopem w obwodach sieci mogą dostarczyć bardzo cennych informacji, natomiast jest to skrajnie niebezpieczne. Jeszcze raz podkreślam, osoby, które nie mają kwalifikacji i nie są przeszkolone, absolutnie nie powinny przeprowadzać żadnych pomiarów w obwodach sieci. Na koniec mam pokazać, dlaczego ten dziesięcioamperowy zasilacz w wielu zastosowaniach jest dużo gorszy niż ten zasilacz pięcioamperowy. Zwróćmy uwagę, że na wyjściu tego zasilacza i na obciążeniu występują duże zakłócenia. To są zakłócenia dość wysokiej częstotliwości wynikające z faktu, że to jest zasilacz impulsowy. Dołączyłem obciążenie do pięcioamperowego zasilacza i okazuje się, że te śmieci na wyjściu, na obciążeniu są nieporównanie mniejsze. I dlatego ten zasilacz, klasyczny zasilacz liniowy ze zwykłym transformatorem, on jest dużo cięższy od tego, ten jest lżejszy, dziesięcioamperowy, ale jest to zasilacz impulsowy, który wytwarza dużo więcej śmieci, zakłóceń. W wielu zastosowaniach jest to bardzo ważne. To były przykłady pokazujące, że oscyloskop rzeczywiście jest najważniejszym przyrządem w pracowni elektronika. Za jego pomocą można dowiedzieć się mnóstwo o badanych układach. I jeszcze raz ostrzeżenie, nie mierzymy oscyloskopem niczego w obwodach sieci energetycznej. Tyle w tym filmie. Dziękuję bardzo.